Tej partii obecny dzisiaj w studiu. Zobaczymy, z pewnością zadam je ponownie. A swoją konwencję miała tego dnia również Platforma Obywatelska, na której gwiazdą był Donald Tusk. Znów nie było konkretów programowych. Zamiast tego na przykład no, co najmniej dziwne pytania z zakresu pediatrii.
Czy ktoś z was posłałby swoją córeczkę do Kaczyńskiego, żeby ją wyleczył? Czy ktoś z was posłałby swojego wnuczka, żeby go leczył, nie wiem, arcybiskup Jędraszewski? Czy ktoś chciałby, żeby jego dzieci leczyły zęby u, nie wiem, u ministra Czarnka? Znaczy on się jeszcze może kojarzyć z kleszczami dentystycznymi, ale, ale wiecie, o co mi chodzi. No.
No, zabrakło być może tutaj jeszcze wypowiedzi Bartosza Arłukowicza, byłego ministra zdrowia, pewnie państwo pamiętają, który mówił: sprzedaj trzy szpitale i przyjdź wtedy po dwieście milionów. To zostało wszystko zarejestrowane na taśmach. Ale jak zauważyli dziennikarze, całość lider opozycji zmieścił na niewielkiej, nieco wymiętoszonej kartce. Widzą to państwo właśnie teraz. Jak widać, jest na niej nazwisko Jarosława Kaczyńskiego, także Pawła Kukiza, no i ulubiony skrót Donalda Tuska, czyli Prawo i Sprawiedliwość, w skrócie PiS. To właśnie tutaj. Jest także hasło Madryt, a to dlatego, że udział w szczycie partii konserwatywnych krytycznie oceniających kurs, jaki obrała Bruksela, szef Platformy uważa za gest prorosyjski.
Dzisiaj w Madrycie, mimo mojej przestrogi, mimo mojego wezwania, i ono płynęło naprawdę i z serca, i z rozumu, żeby premier Morawiecki nie uczestniczył w spotkaniu z tymi wszystkimi, którzy wspierają pośrednio lub bezpośrednio Putina i jego politykę w Europie.
Tak, proszę państwa, zarzuty spotykania się z politykami realizującymi agendę Putina stawia polityk, który jako szef Europejskiej Partii Ludowej wciąż przecież nie odciął się od interesów, jakie z Putinem realizują właśnie jego niemieccy koledzy, a sam wielokrotnie spotykał się i zachwalał samą kanclerz Angelę Merkel. Co więcej, w dwa tysiące dwunastym roku, gdy uruchamiany był drugi odcinek gazociągu Nord Stream, ten sam Donald Tusk otrzymał nagrodę imienia Rathenaua i laudację od niemieckiej kanclerz, a w swoim pierwszym expose ogłosił mm, dobrą zmianę w relacjach z Władimirem Putinem.
Chcemy dialogu z Rosją, taką, jaką ona jest. Brak dialogu nie służy ani Polsce, ani Rosji. Psuje interesy i reputację obu krajów na arenie międzynarodowej. Dlatego jestem przekonany, że czas na dobrą zmianę w tej kwestii właśnie nadszedł. Jestem zadowolony, że sygnały ze strony naszego wschodniego sąsiada potwierdzają, że i także tam dojrzewają do tego poglądu.
Dobra zmiana, proszę państwa, według Donalda Tuska to właśnie dobre relacje z Władimirem Putinem. A w zeszłym roku lider polskiej opozycji, dziękując partii C D U, która odpowiada między innymi za, za gazociąg, który jest dziś źródłem przecież nieszczęść dla Polaków i Europejczyków, nazwał tę partię błogosławieństwem dla Europy.
Eure Art zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland, sondern für ganz Europa, für eure östlichen Nachbarn, und als Pole weiß ich, wovon ich spreche.
Prokremlowski kurs polityki zagranicznej przyjęty w dwa tysiące siódmym roku trwał przez cały okres rządów P O P S L. W lutym dwa tysiące ósmego roku Donald Tusk został przez rosyjskie media okrzyknięty naszym człowiekiem w Warszawie, a w odpowiedzi ówczesny premier nazwał Putina swoim człowiekiem w Moskwie. Gdy w marcu dwa tysiące dziewiątego roku, już po rosyjskiej agresji na Gruzję, polski rząd zapraszał Rosję do NATO, eksperci pukali się w czoło, a za niekorzystne warunki umowy gazowej z dwa tysiące dziesiątego roku przyszło Polakom płacić przez lata. Po tym jak w październiku dwa tysiące dziesiątego roku Jarosław Kaczyński ostrzegał przed imperialistycznymi zapędami Putina, został oskarżony przez przedstawiciela prezydenta Komorowskiego o działanie niezgodne z polską racją stanu.
Neoimperialna polityka zagraniczna Moskwy nie budzi kontrreakcji ze strony największych politycznych rozgrywających w Europie i Ameryce. Zacieśnianie bilateralnej współpracy największych państw europejskich z Rosją, podyktowane względami ekonomicznymi, niesie ze sobą poważne konsekwencje polityczne i zmniejsza znaczenie Unii Europejskiej.
Teksty rozesłano do ambasadorów krajów członkowskich Unii akredytowanych w Polsce, a także do ambasadorów między innymi Stanów Zjednoczonych i Izraela.
Po prostu trzeba o tym mówić, trzeba o tym pisać, a nie udawać, że jest inaczej niż jest, nie prowadzić politykę czystych pozorów.
Na artykuł ostro odpowiedział dziś minister spraw zagranicznych.
Jeśli chodzi o kolejne wystąpienia prezesa Jarosława Kaczyńskiego, to, to wybaczą Państwo, ale ja zadaję sobie zawsze pytanie, czy tym razem pan prezes jest na proszkach, czy nie.
Mimo że w tekście nie padają zarzuty pod adresem rządu, prezydencki minister nazywa go elementem walki politycznej. Zdaniem Sławomira Nowaka artykuł jest utrzymany w duchu polityki szefowej dyplomacji w rządzie PiS Anny Fotygi i podważa zasadność polskiej polityki zagranicznej.
Mam nadzieję, że to jest odosobniony głos i że też usłyszymy słowa wyjaśnienia i przede wszystkim wycofanie się z tego listu przez pana prezesa Kaczyńskiego.
Sławomir Nowak, proszę Państwa, wtedy był szefem gabinetu politycznego Bronisława Komorowskiego. Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, zapewne tak, ale warto to przypomnieć, że Radosław Sikorski, szef M S Z-u, zarządu P O P S L, krytykował Jarosława Kaczyńskiego, krytykował go za to, że skrytykował Rosję. A w, gdy w dwa tysiące jedenastym roku uruchomiona została pierwsza nitka niemiecko-rosyjskiego gazociągu, to właśnie wspomniany już szef, ówczesny szef oczywiście dyplomacji Radosław Sikorski ubolewał nad niemiecką bezczynnością, a dwa lata później w imieniu polskiego rządu podpisał z Siergiejem Ławrowem skandaliczne porozumienie określone jako Program dwa tysiące dwadzieścia, które zakładało wspieranie Rosji na arenie międzynarodowej. I to wszystko w czasie, gdy trwały proeuropejskie protesty na kijowskim Majdanie.
Rosja wsparła ukraińską gospodarkę taką, jaka ona jest.
I to są, uważamy, odważne decyzje.
Dla takich państw jak Polska dobre relacje między Unią a Rosją są, powinny być priorytetem.
W Warszawie były nie tylko słowa, ale i czyny. Ministrowie Sikorski i Ławrow podpisali dziś dokument pod nazwą Program dwa tysiące dwadzieścia. To pierwsze tego typu porozumienie zakładające zacieśnienie współpracy gospodarczej i kulturalnej.
Ten sam Radosław Sikorski kilka miesięcy później naciskał na ukraińskich polityków, żeby podpisali skonsultowane w Moskwie porozumienie Wiktora Janukowycza.
I hope, I hope that I am wrong.
Have the army, you all be dead.
Have you managed to persuade them, Mister Sikorski?
I don't know.
I o tym, proszę Państwa, będziemy dziś rozmawiać. Tradycyjnie będziemy mieli również